Dzisiaj nie będzie luzu, bo nagrywamy TikToki z kontrolą małżeńską.
Dzień dobry.
Odcinek 13, 14, nie wiem który, za dużo.
Któryś z rzędu?
O któryś za dużo już. Subskrybujcie kanał i zostawcie koniecznie lajka, jeżeli chcecie więcej TikToków. Kolejne TikToki z Olą 10 tysięcy lajków, dlatego wiecie, co robić, a my możemy bez zbędnego przedłużania przechodzić do TikToka. Mamy urywek jakiejś pani. Zobaczmy, co ta pani nam tutaj pokaże. Czy pokazała nam coś ciekawego? Moim zdaniem tak. Pomarańcze. Warto jeść pomarańcze.
Pomarańcze, tak. To był taki przekaz właśnie, żeby jeść pomarańcze.
Dokładnie. Jeżeli wam się ten przekaz podobał, to zostawcie lajka. Idziemy dalej. Ona chyba chce się przejechać żółtym autem. Dlatego trzyma żółte auto.
Możliwe, no. No.
Na Instagramie napisz. No, przy okazji, może jakimś evencie czy coś, bo to influencerka przecież, nie?
Okej.
TikTok! Ej, ja chcę taką koszulkę!
Dobra, kupię ci.
Kupisz mi taką na urodziny?
Kupię ci, tak.
TikTok! Jestem fanem.
I jeszcze napiszę do niej, żeby dała autograf ci.
A to mama na obrotach ma na swoim sklepie taką?
Tak. No tak, ona ma swój sklep.
A, że on chciał przejechać, a BMK mu zablokowała drogę.
Tak, nie chcę go przepuścić.
Typowe.
No jak każdy jedzie w tym samym korku, to dlaczego ma wyprzedzać?
No ale może on chciał zjechać sobie, nie wiem, gdzieś tam do domku albo coś.
No najwidoczniej nie chciał, skoro jechał dalej.
Nie wiem,
A ty byłbyś tym właśnie BMW, które stoi i nie wpuszcza.
Nieprawda!
Tak, Paweł jest takim chamem zawsze na ulicy.
Nieprawda! Nie, ja jestem kulturalny.
Tak, na wszystkich trąbi, wszystkim zjeżdża drogę, jak ktoś go wkurzy.
Nieprawda. Dopiero w momencie, gdy ktoś złamie przepisy, to ja jestem dla niego chamem.
Oczywiście, że tak. Aha, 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 tak, tak.
Dopóki nikt nie łamie przepisów, ja potrafię nawet wyjadę komuś, potrafię przeprosić.
Tak, tak.
Nie jestem jak ci debile, co wyjadą ci, zwrócisz im uwagę.
No, no, no. Mhm. A jak, tak, a trąbi, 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 jeszcze pokazuje. Puknij się w łeb i trąbi dalej.
No bo jak mi ktoś wyjedzie, to tak.
I jeszcze to jest tak, że on trąbi przez 20 minut prawie na to auto. Się raz trąbi i się kończy.
Nieprawda. Nie rozmawiam z tobą. Ja jestem zawsze kulturalny dla ludzi, którzy leżą przepisowo.
Na 100% w Mercedesie pierwszy to ci siądzie, to siądzie ci klakson.
Żebyś ty nie siadła na ten klakson.
Jakie ma włosy?
Kozackie, no. Ale oni chyba tutaj teledysk nagrywali w tym miejscu. Do tej piosenki.
Nie wiem, nie skupiłam się na tym teledysku, nie wiem.
Kojarzę to miejsce z teledysku.
Joj, šta radiš to?
Pa podgrevam ti večeru.
Pa zar opet ta riba smrlja?
Nie wiem po jakim to języku, ale wolę nie wiedzieć chyba. Ona chciała usiąść na rozgrzaną płytę, tak?
Chyba tak.
Chyba tak.
Takich hot dogów w Toruniu jeszcze nigdy nie widziałeś. Unikatowe połączenie street foodu oraz restauracji. Jesteśmy dzisiaj na ulicy Małe Garbary, za moimi plecami musztarda.
Jedziemy do Torunia.
I za chwilę wejdę tam i zamówię hot doga.
Ale ktoś mało kreatywnie nazwał restaurację. Musztarda.
<laughs> Ej, ale pojedźmy tam, ja bym zjadła takiego hot doga.
No, fajnie wyglądał.
No.
30 zł za hot doga ktoś napisał. To już nie jedziemy. Lubię cię za twoją osobowość.
Nie wiem.
No cóż.
Umie zrobić o z ust.
No.
Ewidentnie.
Ale to chyba każdy potrafi zrobić o z ust.
Chyba tak. Czemu nie pokażesz?
<laughs> Nie.
Okej.
Nie daj się oszukać tiktokerom, bo niektórym od sławy odpierdala. Dzisiaj wam opowiem o takiej jednej sprawie na przykładzie Chałupskiego.
Ja nie mogę, dramy TikTokowe, idziemy stąd.
Nagrałem jakiegoś takiego TikToka?
Możemy.
Dobra.
Ej, dawno nie wrzucałem nic na mojego TikToka.
No bardzo dawno.
Trzeba coś wrzucić w końcu.
No, nagrajmy tanecznego trenda do ciebie.
Tanecznego trenda.
No na przykład, <laughs> no dobra.
Taneczny trend.
Taki na przykład, to jest łatwy.
Możemy.
Dobra.
A że ona trzęsła coś tam, jakiś płyn. Okej.
Mhm.
Jaki patent!
Bez kitu.
Zarąbiste!
No! I masz pro...
To są dobre lifehacki, ja tu zostawiam lajka.
No!
A to widzieliśmy, to testowaliśmy.
Ale to widzieliśmy, no. I nam nie wyszło.
Wyszło nam.
Wyszło? A, okej.
Wyszło, wyszło.
To dokąd dziś chcesz jechać, tempa blond dzido? I zanim ruszymy, ty stara szlaufiaro, to weź z domu ładowarkę. Żebyś nie wylądowała w kozich wólkach po tym, jak jeb bateria tak jak w zeszłym tygodniu.
Co jest?
Jadymy.
My dog stepped on a bee. My bee stepped on a dog. My dog stepped on a dog. My bee stepped on a bee. My dog and my bee stepped on my.
Ja nie rozumiem, nie? Ta sprawa z tą Amber to jest po prostu coś, co jest dla mnie niewytłumaczalne.
Znaczy nie, no ja śledzę i jestem ciekawa, jak to się zakończy.
Mamy do niego specjalnego pilota i tym pilotem możemy sobie przełączać RGB, RGB, fioletowy, różowy, różowy bardziej, różowy jak Karolina Pilarczyk i niebieski. Pyk, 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 pyk.
Dobry montaż. Ej, ale on ma ten znaczek, ma poprzypinany dach, bo mu odpadała podsufitka.
To <laughs> właśnie tak się zastanawiałam, czy to jest specjalnie, czy to jest niechcący, czy o co tu chodzi.
Nie, to jest jakby mu odpadała podsufitka.
A, i po prostu sobie przykleił.
Tak, se przykleił chłopak.
No ale to wygląda, jakby było pikowane.
No, premium.
Tak, to jest... Albo on chciał po prostu mieć taki efekt, jak chyba Bentleye mają, że takie gwiazdki.
Tak, Bentleye mają, kochanie.
No.
No, chodźmy dalej.
No, a nie Bentleye? Co to ma?
No, Mercedes ma to na przykład.
Bentley ma.
No, Bentley też może ma, no.
No.
Tu ja, a ty gdzie? <laughs> Śpiwór.
<laughs>
To weź go kurwa obudź. Odmawiają modlitwy, to po cholerę przychodzili do kościoła.
<laughs>
O, kocham, kocham memy tego typu.
Ej, robaczki, zobaczcie, Marlenka firmę założyła. Zobaczcie, jest kurwa luks.
No ty nie ruszasz się pięknie, tak jakoś sztywna taka.
No, tak średnio, bym powiedziała.
No. Dlaczego ja to widziałem?
Hey, pretty princess.
Are you talking to me?
Are there any other pretty princesses around?
No,
Co to było?
Skręciło trochę od środka, ale w sumie pierwszy raz się nawet uśmiechnąłem, jak zobaczyłem ich TikToka.
Tak?
<laughs> Taki boomerski żart to był, taki dla boomera, dla mnie idealny.
No nie, to może ja nie jestem aż tak zauważona jak ty.
She bought me a car worth $100,000. She said she felt bad for cheating on me. So this was her way of saying sorry. This has always been my dream car.
Nie chcesz mnie zdradzić? <laughs> Taki prezent też bym przyjął. <laughs> No zabawne, dostaję lajka.
O, ja bym też zjadła pizzę z Włoch.
I on się spakuje i poleci do Włoszech, tak? Po pizzę.
Nie, się zjadłam pizzę z Włoch.
Mogę skoczyć do Żabki po kizo pizzę.
Ej, albo bym zjadła pancake'i ze Stanów.
Chodźmy dalej.
Stefania, mama moja, Stefania.
Ja tego nie widziałem. Widziałem, nie?
Tak, ja też widziałam.
No kto by się spodziewał?
Ja się nie spodziewałam.
Nie?
Nie. O nie, no nie, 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 nie.
No nie, nie, dobra, nie, dosyć, nie, nie, wystarczy, wystarczy. Fajne ciasto ogółem. Super TikToki były, widzowie. Zostawcie lajka, jeżeli chcecie więcej. Na Oli kanał was zapraszam, subskrybujcie mój kanał, a my idziemy robić ciasto. Trzymajcie się, papa, cześć.
Cześć!